W dzisiejszym odcinku będziemy robić coś bardzo dziwnego, ponieważ będziemy porywać ludzi, a dokładniej tym mini statkiem kosmicznym, który jest tutaj nad moją głową, bo tak jak widzicie, jesteśmy w symulatorze UFO i możemy sobie na przykład podejść tutaj do jakiegoś ludzika, który <laughs> bardzo dziwnie chodzi z tego, co widzę, i jak sobie na niego klikniemy, to teraz nasze UFO zaczyna go porywać jakimś laserem chyba, czy coś takiego. No i oczywiście pamiętajcie, że jeżeli chcecie mi pomóc, to w tym momencie musicie zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję i koniecznie oglądać odcinek do końca, bo chciałem dojść na ostatni świat. Nie wiem, czy mi się to uda, ale zaraz uda nam się na pewno porwać pierwszą osobę. Zobaczcie, że tutaj zostało tylko 5 energii. Dawaj, bardzo szybciutko, ostatnie 2 HP i uwaga, 3, 2, 1, mamy to! I właśnie kogoś porwaliśmy, co tu się dzieje w ogóle? Dobra, okej, udało nam się, jeszcze sobie odbierzemy nasze wszystkie pieniążki i kolejny świat, z tego co widzę, mamy dopiero od 1000, ale dobra, wejdźmy sobie tutaj w sklep, bo widziałem, że są boosty i możemy sobie kupić boosta razy 2, na przykład na godzinkę za 58 robuxów, dlatego kupimy sobie to, bo myślę, że to nam się na pewno bardzo przyda i teraz będziemy nasze pieniążki zarabiać razy 2, więc naprawdę ogólnie super. Tutaj możemy sobie jeszcze kupować więcej statków, tak, możemy mieć ogólnie, co jest? Ja mam jakąś czapkę na głowie, co się teraz stało? Czekajcie. Tutaj są jeszcze jakieś czapki i teraz będzie mi to dawało więcej wszystkiego. Dobra, bardzo fajnie, mamy jeszcze pieniądze dodatkowo razy 2 i tu możemy sobie kupować jakieś statki kosmiczne i tak dalej. Czekajcie, o, zupgrade'ować go możemy, tak? Czy nie możemy? Mamy 25, ja bym chciał sobie go... O, udało się. Ulepszyliśmy sobie statek teraz, dobra, bardzo fajnie. I teraz będziemy porywać ludzi jeszcze szybciej z tego, co mi się wydaje. Patrzcie to, podchodzimy sobie do jakiegoś kolejnego typeczka. No już teraz zarabiają po 4 HP. I ja bym chciał w ogóle zrobić jakąś lepszą czapkę, bo te kwiatki chyba za bardzo do mnie pasują, tak mi się wydaje. Ale dobra, niech na razie sobie będą, nie przeszkadza mi to. Ale dobra, jaką szybko tutaj go teraz porwie, dawaj. Dobra, i mamy właśnie złapaną kolejną osobę już tutaj w naszym statku. Nie wiem, jakim cudem oni się tam mieszczą wszyscy, ale ej, z niego dostaliśmy teraz jakąś kolejną czapkę. Ile może mieć czapek naraz założonych? Mam teraz dwie czy jedną? Dobra, ogólnie to mam dwie, więc bardzo fajnie. Potem sobie będziemy może zakładać lepsze. Czekajcie, czy ja mogę tutaj sobie dać jakoś, żeby mi się... Okej, tu możemy sobie włączyć, żeby mi się zakładały najlepsze czapki automatycznie. Tak myślałem właśnie, że jest coś takiego. I kolejnego statku nie możemy sobie jeszcze niestety kupić, ale zobaczcie, że tutaj jest pszczoła, jest legendarna pszczoła, jest to legendarny pet w grze, który możemy sobie kupić za 98 robuxów, dlatego myślę, że jednego takiego peta możemy sobie kupić, bo na pewno nam się przyda. Dobra, kupujemy sobie szybko to i teraz tak, co mi tu dropnie? Zobaczcie, same legendy, co tutaj się dzieje teraz i dostaniemy, uwaga, co to będzie, co to będzie? Chyba legendarna pszczółka. Dobra, widzowie, udało nam się legendarną pszczółkę dropnąć, więc ogólnie naprawdę bardzo fajnie i teraz możemy sobie gdzieś tutaj to założyć. Dobra, equip i teraz mamy razy 21 pieniądze, ja pierdzielę, co tu się będzie teraz działo? Dobra, podchodzimy sobie do ciebie, 80 HP ona ma aż, ej, to jest dosyć dużo. Co się stało teraz? Ej, on ją w sekundę dosłownie złapał ten statek. Dobra, odbierzmy sobie pieniążki, ile z tego będzie? 5, 6, 7 tysięcy. Dobra, widzowie, słuchajcie, my sobie zaraz idziemy na kolejny świat, bo kolejny świat kosztuje 1000, ale zanim sobie tam pójdziemy, kupmy sobie kolejne UFO i jeszcze jedno UFO i mamy w tym momencie już teraz 3. Dobra, to sobie jeszcze ulepszymy, to sobie też ulepszymy, smaczmy i oczywiście jeszcze nas stać. To, za 1000 może już nie, cyk, cyk i jeszcze to, cyk, cyk. Dobra, ogólnie wam powiem, że już jest naprawdę bardzo dobrze. Mamy pszczółkę, czyli naszego legendarnego peta. Mamy 3 statki kosmiczne, czy to są takie statki UFO, okej?
Wiecie, o co chodzi. Dobra, i teraz możemy sobie, no nie możemy sobie kupić kolejnego świata, musimy jeszcze sobie kogoś tutaj szybciutko zaatakować i trzy naraz teraz, patrzcie to, co się dzieje? Dobra, ciebie też sobie weźmiemy, o, ile tu masz HP w ogóle, chodź tutaj. Dobra, ciebie sobie wszystkich tutaj łapią, co jest? Dobra, proszę mi dać wszystkie pieniążki, to mi się na pewno bardzo przyda. Kolejną czapkę jakoś tutaj dostałem. Kolejną czapkę, ej, mogę to założyć tego roka? Czekajcie, gdzie ja teraz to mam? Kolejną czapkę mamy tutaj. Ja bym chciał, żeby mi się automatycznie zakładały najlepsze czapeczki. Dobra, teraz mi się zakłada wszystko automatycznie, więc mega fajnie, to włączyłem chyba przypadkiem. I kupujemy sobie kolejny świat za 1000, a kolejny kosztuje 50 tysięcy. Wiecie, jak my zarobimy szybko 50 tysięcy? Dobra, klikamy sobie ciebie, ciebie, ciebie i już zarabiamy sobie na kolejny świat. Myślę, że pójdzie nam to naprawdę bardzo szybko, bo te statki, no sami widzicie, ja sobie to odbieram teraz i mamy już 36 tysięcy. Jak sobie to odbiorę, to będzie już pewnie nas stać. Tak, już mamy 50 tysięcy, możemy sobie iść do kolejnego świata, więc ogólnie bardzo fajnie. Tutaj jest jakieś jajko świnka, tego może sobie nie będziemy otwierać. Otworzymy sobie lepsze, ale patrzcie, tu w ogóle mamy teraz jakąś skrzynkę, ile my z tego dostaniemy? O kurde, tu ona może polecieć dużo pieniędzy, ile z tego dostaniemy? Uwaga, 3000. Dobra, nie jest tak źle. Mogło być gorzej, mogło być lepiej, ale ogólnie wam powiem, że jestem zadowolony i wiecie co, nie ma chyba co tutaj siedzieć, lecimy sobie na kolejny świat, już teraz ten kosztuje 50 tysięcy, a to jest dosyć duża różnica. Co my tutaj w ogóle mamy? Coś nowego? Mamy tutaj jakieś, a, to są tylko osiągnięcia, dobra, to na to nie zwracam uwagi. Tutaj mamy jeszcze jakieś czapki, ale wszystkie czapki zakładają nam się chyba automatycznie, tak mi się wydaje, chyba że może, dobra, to jest chyba najlepsza. Dobra, musimy zrobić lepsze czapki. Ło kurde, on ma 1000 HP, co tu się dzieje teraz? Czekajcie, jestem ciekawy, jak go jak szybko, co jest? Ej, zobaczcie, co tu się stało teraz. Dobra, 3000 HP, 25 tysięcy HP. Nie, wszystkich sobie niszczymy, proszę mi wszystkie pieniądze. 100 tysięcy już mamy, widzowie, jak my szybko... <laughs> Jak ja wyglądam. Dobra, dostałem jakieś zarąbiste okularki ogólnie. Bardzo mi pasują, fajnie to wygląda. Teraz tak, niszczymy sobie postać, która ma 25 tysięcy HP. Wiecie, co ja mogę zrobić za te wszystkie pieniądze? Zaraz sobie idziemy kupić kolejny statek, wszystko sobie poulepszać, żeby miał jak najlepszy level, tylko ja nie wiem, gdzie ja mogę to zrobić. Ale to nie jest ważne, zaraz sobie to ogarniemy. Widzę, co ja w ogóle teraz dostałem na oczy. Mam jakąś czapkę, mam kolejne okulary, wszystko mi się samo zakłada, więc ogólnie bardzo fajnie. Jestem ciekawy, ile my teraz z tego dostaniemy pieniędzy. To była postać, która miała 5 gwiazdek, złotych gwiazdek, w ogóle miała bardzo dużo HP. Dobra, patrzcie to, 2, 3 miliony, 3,5 miliona. 3,5 miliona, tak jak widzicie, jestem komandosem, komandos Jerry zgłasza się na służbę i ogólnie to przydałoby nam się pokupować wszystko lepsze, wszystko lepsze, tylko nie wiem, jak wrócić tam na początek. Mogę gdzieś tutaj, o, dobra, chyba mi się udało wrócić, bardzo fajnie. I teraz chodźmy sobie do tego sklepu z UFO, bo mamy 3,5 miliona, żeby wszystko wydać. I teraz tak, patrzcie to, kolejne UFO, kolejne UFO. A, dobra, jestem biedakiem totalnym. Już mnie niestety na kolejny nie stać, ale możemy sobie chociaż to ulepszyć na, dobra, 10 tysięcy, 25, 75, 200, pół miliona i na razie myślę, że tyle nam starczy. To sobie też ulepszymy do pół miliona, czekajcie, dobra, cyk. I tak wszystkie cztery sobie ulepszymy. Ja myślę, że jak my teraz sobie te cztery UFO ulepszymy, to możemy iść, nie wiem, na ostatni świat chyba, serio. Pójdziemy sobie na ostatni świat, zobaczymy, czy nam się to uda, bo ja bym chciał ogólnie dzisiaj dojść, no jak najdalej chciałem dojść, zobaczymy, czy nam się to... Byłoby naprawdę fajnie, jakby nam się udało. Dobra, Mamy ulepszone wszystko, co się da. Pszczółka za nami sobie tutaj lata, więc ogólnie spoczko. Tu jest jeszcze jakaś skrzyneczka, może dostaniemy z tego coś ciekawego. I teraz tu są jakieś światy w ogóle, co to jest? Dobra, nie wiem, o co chodzi z tymi światami, ale to nas za bardzo interesuje. Ale czekajcie, z tego co widziałem, to tutaj gdzieś jest chyba taka katapulta, która może... Tak, zobaczcie, to jest tutaj. Dobra, ja chcę z tego wystrzelić, ja już to widziałem wcześniej. Teraz mamy 4 statki już, co tu się dzieje w ogóle? Teleport, ja bym chciał na park drugi. Dobra, i polecimy teraz, co się dzieje, widzę. O kurde. Dobra, myślałem, że się walę, ale na szczęście nic nie stało. I potrzebuję 2 miliony, dobrze, nie ma problemu. Ja bym chciał ogólnie znaleźć postać, która ma jak najwięcej HP, tylko że tu wszyscy to są jakieś takie nubki z tego co widzę. O, tu jest może jakaś dziewczyna, ty masz 4000. Dobra, 4000 może być. Patrzcie, co się dzieje. Dobra, to było za szybkie. Nie wiem. Ciebie, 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 wszystkich po kolei będziemy niszczyć. Dobra, zaraz sobie pójdę pozbierać te pieniążki. Wow, tu ktoś ma 9000. Ej, co ja mam teraz za ogon? Patrzcie to, mam taki ogon diabełka, nawet do mnie pasuje dosyć. Dobra, ciebie sobie też zniszczymy, proszę bardzo. Szybciutko sobie odbierałem pieniążki i ogólnie mam już 800 tysięcy. A teraz ile będę mieć? Już mamy 2 miliony, dlatego idziemy sobie na kolejny świat i sobie jeszcze przy okazji odbierzemy wszystkie itemki, które tutaj są. Jeszcze jakieś okularki leżą, też sobie to podniosę. Ej, nie mam żadnych okularów, mam dwa ogony teraz. Okej, dobra, to wygląda całkiem ciekawie. Ale skoro mamy 2 miliony, to wchodzimy. Ile tam jest ludzi teraz w ogóle? Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Kolejny świat kosztuje nas 50 milionów i z tego co widzę, tych światów ogólnie troszkę jest. No ale dobra, jakoś sobie tam dojdziemy. 200 tysięcy HP, co to jest w ogóle? Dobra, ja jestem ciekawy, jak nam to pójdzie teraz szybko. Ej, wydaje mi się, że idzie nam to dosyć szybko. Dużo wolniej niż na poprzednich światach, ale jak my ją przecież zniszczymy, to będziemy mieć teraz tyle pieniędzy, że no może nawet sobie odblokujemy kolejny świat. Zaraz zobaczymy. Dobra, 80, 70, 60, naprawdę szybciutko nam to idzie. Jeszcze sobie otworzę skrzyneczkę, bo z tego co widzę, tutaj będziemy mieć bardzo dużo końców. Ej, co jest? Ile będziemy mieć z tego? 300 tysięcy. Dobra, bardzo fajnie. Ja pierdzielę. 6 milionów, 6, 6, 6, 6, 6 i mamy 34 miliony. O co tu chodzi w ogóle teraz? Dobra, jest naprawdę super. To mi się bardzo podoba. Kto ma jeszcze bardzo dużo HP? Chciałem jakąś kolejną postać, która ma tak, no nie wiem, z 200 tysięcy, a bo dobra, wszystkich sobie po kolei niszczymy. Ciebie, ciebie, ciebie i ciebie. 4 osoby na raz atakujemy i myślę, że jak sobie ich teraz pozbieramy, to będziemy mogli sobie znowu odblokować kolejny świat już za 50 milionów tym razem. Fajne mam okularki ogólnie, a im dalej idziemy, tym te moje itemki są coraz lepsze. Tak mi się, to jest legendarny item w ogóle. Patrzcie, widzowie, nawet nie wiedziałem, że mam taką rzecz przecież. Ej, czekajcie, 1 na 10. Właśnie, ja mogę mieć więcej petów przecież. Ja mam tylko jednego legendarnego peta. Dobra, tych petów będziemy mogli sobie potem pokupować więcej, tylko ja na razie żadnych jajek nie widziałem, a chciałbym sobie w sumie jeszcze jakieś pokupować. O, tu jest jakieś jajko. Dobra, czekajcie, ulepszymy sobie to. Mogę 3 na raz? Nie, 3 na raz niestety nie mogę. Dobra, otwieramy sobie to. Kurde, ale to będzie teraz szybko, długo nam szło dosyć. Same commony, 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 ale będzie chociaż może jakiś uncommon. Dobra, zobaczymy w ogóle, ile on nam da, bo jestem troszkę ciekawy. I z takiego peta dostaniemy, uwaga, on jest prawie tak dobry jak mój legendarny. Może być, załóżmy go sobie. Przecież jak ja założę 10 petów, to ja będę zarabiać tyle pieniędzy, że to będzie coś niesamowitego. Jeszcze jednego sobie otwórzmy, okej? Otworzę sobie jeszcze jednego, idziemy od razu na kolejny świat. I jak mi dropna jakaś legenda, to w ogóle byłoby naprawdę super, ale poleci mi common niestety. Kurde, jakaś green kaczuszka. Dobra, może być, może być. Znaczy kurczak. Dobra, nieważne, nieważne, okej? To był kurczak po prostu. Załóżmy sobie ciebie jeszcze raz 10 plus 100. Może być, to mi się nie mogę mieć więcej. Co ja naprawdę nie mogę mieć więcej? Czekajcie. 50, dobra, idziemy za 50 milionów do kolejnego świata, ale z tego co widzę, to niestety chyba... Nie, czekajcie, mogę czy nie mogę sobie założyć? Niestety nie mogę, Mogę mieć maksymalnie założone dwa. No ale dobra, nie jest tak źle. Może sobie kiedyś tam kupimy tego Game Passa. A tu jest kolejny, ja przed chwilą wszystkie pieniądze wydałem. Co to jest? Ile ty masz HP? 500 tysięcy. Dobra, atakujemy sobie ciebie. Wiecie co? Ogólnie musimy zaraz sobie już ulepszyć UFO. To zniszczymy sobie tylko ją, bo ona ma pół miliona HP i kolejny świat jest w ogóle od biliona, ale spokojnie, my się zaraz tam dostaniemy bez problemu. I jak sobie ją zniszczymy, to będziemy mieć bardzo dużo pieniędzy. Otworzymy sobie jedno takie jajko. Co tu są za pety? Ej, tu jest tylko legendarny... Nie, dobra, żartowałem, jednak są jeszcze troszkę gorsze. Okej, są komony, dobra, może dostanę jakiegoś komona chociaż. 240 tysięcy, no dosyć szybko nam to idzie, nie jest wcale tak źle. 2 miliony HP jakiś Robin, co to jest w ogóle? Dobra, może uda nam się go zniszczyć, zobaczymy, ale na razie niszczymy sobie tą jedną osóbkę szybko. Porywamy ją szybko, tutaj trzeba ją ukraść. 99, już zostało naprawdę bardzo malutko. Jedno jajko i od razu idziemy sobie wszystko ulepszyć, żeby mieć jak najlepsze ten nasze UFO. 10, 9, 8, 0, okej, szybko nam to poszło. Nie, możecie zgadywać teraz, ile dostałem z tego pieniędzy. Piszcie w komentarzach, ile mi się uda z tego dostać pieniędzy. A ja, uwaga, dostałem z tego, czekajcie, 160 milionów. Dobra, to jest coś niesamowitego. Mam jakąś fajną czapkę w kratkę, bardzo mi się to podoba. I jedno jajko tylko otwieramy. Tylko jedno, ja jestem ciekawy, co ja z tego dostanę. Może coś ciekawego, może coś fajnego. Będzie rar chociaż, zostań, no i mamy commona chyba, no nie, dobra, widzę. Nie, jeszcze jedno, jeszcze jedno, ja nie chcę commona, commona nie, musi być coś lepszego. Cokolwiek, tylko żeby to nie był common, no proszę. Ej, no jakby poleciała legendarna, to no naprawdę będzie drugi common. Rar, będzie rar, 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 dawaj, zatrzymaj się. Jest, dobrze, dobrze, o to chodzi. To nie, wcale nie otwierałem jeszcze jednej skrzynki, to była cały czas ta sama. Teraz możemy sobie założyć lepszego peta. Ile on nam da? Czekajcie, dobra. Ciebie sobie usuniemy 20 razy 22 pieniądze. Okej, on jest lepszy niż nasz legendarny, prawie, prawie lepszy. Dużo mu nie brakuje, za tego legendarnego dałem chyba z 60 robuxów. Wracamy z powrotem na start do naszego sklepu i idziemy ulepszyć wszystkie UFO. Mam 86 milionów. No nie stać mnie. Czy mi naprawdę nie stać? Dobra, chociaż sobie polepszamy. To za 1,5, za 5 i za 15. To tak samo, to tak samo i to tak samo. Dobra, chociaż będziemy mieć naprawdę wszystko bardzo fajnie. O, idealnie mi starczyło pieniędzy i to mi się podoba. Teraz mamy wszystkie nasze statki ulepszone, ale przydałoby się nazbierać bilion. Ej, tutaj patrzcie, tu jest jakiś ukryty tunel, tylko że to jeszcze nie jest niestety aktywowane. Może będzie jakiś statek wielki zbudowany czy coś. Kiedyś sobie może to zobaczymy. Lecimy z powrotem na naszą krainę. Jak my zapierdzielamy? Co tutaj się teraz dzieje? Dobra, i gdzie są teraz te wszystkie ludziki? Widziałem jakiegoś, który miał dokładnie 2 miliony. Patrzcie, czemu nie mogę sobie dać więcej UFO na niego? Mogę, dobra, drugie, trzecie, czwarte. No i powiem wam, że niszczymy go naprawdę dosyć szybko. Serio, bardzo szybko nam to idzie, bo on ma aż 2 miliony HP. Przecież jak my go zniszczymy, to od razu sobie wejdziemy na kolejny świat. Nie wiem, zobaczymy, co tam będzie. I z tego, co widzę, to ogólnie tych światów jest naprawdę bardzo dużo. I żeby skończyć tą grę, to nie wiem, co byśmy musieli mieć. W ogóle to jest żółta krówka. Mamy żółtą krówkę i tą naszą pszczółkę. Ta pszczółka ogólnie fajnie wygląda, taka neonowa, w ogóle tutaj chyba... Ej, z niej ogień leci, zobaczcie, tutaj ogień leci z tego. I zniszczona! Dobra, mega fajnie. 2 miliony, ile my z tego będziemy teraz mieć? Uwaga, wszystko zbieramy i mamy 650 milionów. Dobra, ale przydałoby nam się coś jeszcze zniszczyć. Kolejne 2 miliony. Dobra, to szybciutko sobie ją zniszczę i będziemy mogli sobie wejść wtedy na kolejny świat. I uwaga, 3, 2, 1 I 0. Dobra, zniszczona. Mamy to. Kolejne, nie wiem ile teraz milionów zarobimy, ale będzie na pewno bilion, żeby sobie wejść na kolejny świat. Mamy bilion 400 milionów. Dobra, dlatego klikamy sobie to i właśnie kupujemy kolejny świat za bilion. Dobra, gdzie my teraz jesteśmy? Dalej jesteśmy ogólnie w tym samym świecie. Tu są jakieś kolejne pety za 500 milionów. Dobra, 500 milionów. Otwieramy sobie jeszcze takie jajko. Jeszcze jedno to... Ile oni mają HP teraz wszyscy? Co to jest w ogóle? Wiecie co? Zanim ja teraz sobie jednego takiego nubka zniszczę, to trochę to minie, ale chciałbym otworzyć jeszcze jedno chociaż takie jajko. Może dropnę tutaj coś ciekawego, byłoby naprawdę super. No i słuchajcie, ogólnie kolejne światy kosztują nas 10 bilionów i przypuszczam, że jeszcze, jeszcze i jeszcze więcej, ale jest ich tam bardzo dużo. Tutaj się już zaczyna jakieś miasto, jest nawet policja i tak dalej. Ej, oni wyglądają... Nie, ja nie chcę nic płacić za nic tutaj. Dobra, niestety nie mamy tyle pieniędzy. Oni wyglądają jak jakieś zombiaki totalne, serio, to zobaczcie, no. Oni nawet chodzą jak zombiaki, no zobaczcie, co to w ogóle jest. To wygląda dosyć śmiesznie. Gdzie jest ten nubek, którego my sobie tutaj niszczymy? Ile ty tam masz jeszcze HP? Myślę, że dosyć mało. 200 tysięcy. Dobra, to mi się podoba, szybciutko to niszczymy i otwieramy jeszcze to jedno jajko na koniec. Co ja w ogóle mam teraz na głowie? Czekajcie, ja mam na głowie... Nie wiem, co ja mam. Ja mam coś dziwnego po prostu założonego. Odbieramy sobie to wszystko i mamy kolejny bilion. To mi się naprawdę bardzo podoba. Tylko jedno, jedno, serio. Epika na przykład. Zobaczcie, jak dostał epika. No nie, no nie mówcie, że będzie common, no proszę. Tak serio to żartowałem z tym jednym jajkiem i mamy jakiegoś uncommona chociaż. To co to w ogóle jest? To wygląda jak jakaś zmutowana fioletowa sowa, ale okej, możemy sobie ją gdzieś tutaj teraz ubrać. To nam ile da? Razy 25 i 5 tysięcy plus tego czegoś tam, tego piorunka. Bardzo fajnie, dobra, załóżmy sobie to. No i wiecie co? Ogólnie to mi się ta gierka naprawdę bardzo podoba i jak będziecie chcieli kolejny odcinek z tej gierki, to zostawcie dużo łapek w górę. Nie powiem wam ile, ale wszyscy w tym momencie musicie zostawić łapeczkę w górę, suba z dzwoneczkiem. No i słuchajcie, do kolejnego świata może pójdziemy w następnym odcinku, bo on kosztuje już 10 bilionów. No raczej długo bym na niego nie zbierał, ale dzięki, że oglądaliście do końca, my się widzimy w kolejnych odcineczkach. No i narka wszystkim.